Zaliczone.
Zaliczone! Czarny kocie, czekaj!
A?
Dzięki za to, co zrobiłeś. Nie mogłam zniszczyć woskowego kota, bo odkąd jesteśmy sami na placu boju bez innych bohaterów, widzę twoją wyjątkowość. Chyba mój stosunek do ciebie się zmienił. Zrozumiałam, że z tobą mogę dzielić się tym, czym nie mogę się dzielić z nikim innym.
Wiem, jak się czujesz. Koniec z nieporozumieniami między nami, Kropeczko. Jesteśmy najlepszymi partnerami na świecie i nic tego nie zmieni. Jestem ci wdzięczny, bo dzięki tobie zrozumiałem, co tak naprawdę czuję. I dlatego muszę lecieć, żeby coś załatwić.
Naprawdę musisz odchodzić?
Zaraz przemiana zwrotna, ale niedługo się znów spotkamy. Głowa do góry! He! O! Marinette! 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 Marinette!
Jesteśmy zagrożeni już po wszystkim?
Marinette! Już się nie bój, sytuacja jest opanowana.
<laughs> Super, bo przez tę akcję z Akumą zrobiło się późno i muszę już lecieć. Poza tym mam sporo szycia i naklejki do naklejenia. Trzymajcie się!
I co? Już zrozumiałeś, co czujesz do Marinette?
Tak, naprawdę ją kocham.
Wszystko w porządku, Marinette? Nie, Tiki, to jest katastrofa. Ja chyba się zakochałam.